Witam Was bardzo serdecznie na rozpoczęciu sezonu kulturalnego Muzeum w Sosnowcu. W dniu dzisiejszym rozpoczynamy kilkudniowe obchody szóstych dni Muzeum w Sosnowcu. Przed paru laty wystąpiliśmy z taką inicjatywą, że sezon otwieramy dniami Muzeum w Sosnowcu i, i właśnie dzisiaj rozpoczynamy sezon, chociaż yy, muszę Państwu powiedzieć, że nasz sezon wystawienniczy rozpoczął się nieco wcześniej, bo dziewiętnastego sierpnia w Gorlicach otworzyliśmy dwie wystawy promujące Sosnowiec, Sosnowiec wczoraj i dziś i Pałace Sosnowieckie. Odbyło się tam również podpisanie umowy między Muzeum w Sosnowcu i Muzeum w Gorlicach. Proszę Państwa, w poniedziałek otwieraliśmy w Bibliotece Śląskiej o godzinie siedemnastej wystawę Najstarsze Kościoły Sosnowca. No i do trzech razy sztuka dzisiaj w naszej siedzibie, w naszym budynku otwieramy sezon kulturalny konferencją naukową i, i wystawą. Proszę Państwa, otwieramy wystawę i konferencję pod tytułem Prezydent miasta Sosnowca Aleksy Bień tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem, sto dwudziestą, sto dwudziestą rocznicę urodzin. Chciałem bardzo serdecznie przywitać gości honorowych, tak można powiedzieć, córkę pana prezydenta Bienia, panią Alinę Bień. Bardzo serdecznie witamy. Moi drodzy, witam przedstawicieli władz miasta, panią wiceprezydent Agnieszkę Czechowską-Kopeć, bardzo serdecznie witamy. I pana wiceprezydenta Ryszarda Łukawskiego, bardzo serdecznie witamy. Proszę Państwa, witam Was wszystkich, witam naszych profesorów, którzy wygłoszą wykłady dzisiaj, pana, panią doktor habilitowaną Jurkiewicz-Januszewską, która aż z Gliwic do nas przyjechała, pana profesora Nawrota, znanego nam sosnowiczanina profesora, no i referenta pana Zbigniewa Jaskiernię, który, proszę Państwa, był, jest inicjatorem tych obchodów, bo już od pół roku właściwie rozmawialiśmy na ten temat, prawda, panie prezydencie, rozmawiali pół roku i właściwie to z jego inicjatywy na taką skalę doszło do, do, do tych obchodów, a na marginesie można dodać, że pan Zbigniew Jaskiernia, inicjator, no i sponsor, można powiedzieć, tej publikacji poświęconej, poświęconej tacie pani Alino, panu prezydentowi, panu prezydentowi Bieniowi. Moi drodzy, tyle powitań, tyle uwag i myślę, że przejdziemy na roboczo do naszej konferencji, ale wcześniej jeszcze chciałem poprosić o zabranie głosu panią prezydent Agnieszkę Czechowską.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu pana prezydenta Kazimierza Górskiego, który postara się tutaj do Państwa dotrzeć. W tej chwili ma Radę Nadzorczą Tramwajów Śląskich, aczkolwiek bardzo chciał być obecny tutaj z Państwem. Na wstępie chciałam bardzo, bardzo podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w to wydarzenie i w popularyzację nazwiska pana Aleksego Bienia. Przede wszystkim właśnie, tu było już wcześniej wspomniane, panu radnemu Zbyszkowi Jaskierni, bo ja sama wiem, pan Zbyszek bardzo, bardzo jest wielkim inicjatorem wydarzeń wszelkich związanych z panem Aleksym Bieniem, nie tylko jeżeli chodzi o takie kwestie popularno-naukowe, ale również o to, żeby któraś z ulic w mieście przyjęła jego nazwę, jak również w inny sposób, żeby uczcić tego, jakby nie powiedzieć, wielkiego prezydenta Sosnowca, panu dyrektorowi Muzeum Sosnowca, panu Zbyszkowi Studenckiemu i oczywiście dyrektorowi szóstego L O imieniem Korczaka, panu Markowi Wiewiórowskiemu. Proszę Państwa, za chwilę tutaj będą prelegenci wygłaszać stosowne wykłady na temat historii życia pana Aleksego Bienia, więc ja w ogóle tutaj nie będę się do tego odnosić, bo są ludzie, którzy mają większą wiedzę. Mówię, może tak. Przeczytam jeden, jedno zdanie, jeden wyrywek, które mi tak utkwiło, jak szukałam informacji na temat pana prezydenta. Uruchomiliśmy linię tramwajową, daliśmy koncesję na autobusy w mieście, zaprowadziliśmy wodociągi i kanalizację, zbudowaliśmy dwie szkoły, a dalszą budowę rozpoczęliśmy. Na skutek naszych starań wybudowano zbiorniki wody na Maczkach i Zagórzu, wspominał po latach Aleksy Bień. Tak naprawdę wiele inwestycji odbyło się za jego prezydentury. I szkoda, że po jakimś czasie pan Aleksy Bień, prezydent miasta Sosnowca w okresie międzywojennym, został na jakiś czas zapomniany. Ale myślę, że dzięki właśnie takim wydarzeniom jak te, jego postać wróci do historii miasta Sosnowca i młodzież i wiele osób będzie pamiętać, kto to był. My wiemy, bo jego portret wisi na sali kolegialnej w Urzędzie Miasta i można tam oczywiście zobaczyć jego zdjęcie. Także ja na tyle. Ja uważam, że to była jedna z najbardziej wpływowych i najwybitniejszych postaci polityków właśnie w okresie międzywojennym, szczególnie tu na ziemiach zagłębiowskich. Był działaczem politycznym, później również parlamentarzystą i myślę, że wiele z historii pana, życia pana Aleksego Bienia za chwileczkę usłyszymy od prelegentów. Ja życzę Państwu miłych wrażeń. Dziękuję jeszcze raz.
Szanowni Państwo, praktycznie rzecz biorąc bez mikrofonu chcieliśmy tutaj na ręce córki złożyć Podziękowania za tak wspaniałego ojca, ale równocześnie, że pamięć o nim nie zginie, co zresztą, jak wspomniała tu koleżanka, jego portret wisi na sali kolegialnej i chociażby nie wiem kto co chciał zaprzeczyć, to na pewno nie jest w stanie, no chyba że zlikwiduje wszystkie, wszystkie zdjęcia, które tam wiszą wszystkich prezydentów, ale myślę, że do tego, tego nie dojdzie. Chciałbym tym skromnym bukiecikiem przypomnieć tamto, co zresztą prelegenci za chwilę uczynią, i po, podziękować za już oraz cały czas prosimy o tutaj dostarczenie do muzeum pamiątek, jeżeli takowe w rodzinie są, bo wtedy tym bardziej pamięć o nim nie zaginie. Proszę przyjąć w naszym imieniu, imieniu prezydenta zdrowia przede wszystkim, zdrowia. Tu ciężkie rzeczy.
Współorganizatorem tej konferencji jest szóste L O imieniem Janusza Korczaka w Sosnowcu. Przedstawiam pana dyrektora Marka Wiewiórowskiego, gospodarza tego spotkania razem ze mną. No wspólną, ja mówię, mówię domownika wieloletniego, <laughs> więc dlatego go wśród oficjalnych gości nie przedstawiamy, tylko na końcu. Także chciałem podziękować za współpracę i to jest nasza jedna z wielu inicjatyw na przestrzeni ostatnich lat, kiedy współpracujemy blisko ze szkołą, z młodzieżą, uczestniczymy wzajemnie w konkursach, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Także tyle, proszę Państwa, by było uwag dotyczących powitania. No a na roboczo, proszę Państwa, bardzo proszę pana dyrektora o prowadzenie na bieżąco konferencji podczas dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję, dziękuję panie dyrektorze. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie, niezmiernie miło, że pan dyrektor w pewnym momencie wystosował takie zaproszenie, propozycję, żebyśmy wspólnie poprowadzili, zorganizowali tą konferencję, to dzisiejsze spotkanie. Oczywiście całe, cała, cała powiedzmy praca spoczęła na panu dyrektorze. Ja dzisiaj tylko jestem tutaj, by, by pomóc mu poprowadzić tą konferencję. Natomiast jest jedna bardzo ważna kwestia. Mianowicie to jest to, co w moim przekonaniu jest bardzo ważne, czyli ciąg pokoleniowy. To, że na tej sali dzisiaj znajdują się osoby w różnym wieku, jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. I to, że ja zdecydowałem się być współgospodarzem, to przede wszystkim dlatego, żeby mogła w tym spotkaniu uczestniczyć młodzież. W tym przypadku akurat młodzież mojego liceum i to jeszcze na dodatek pierwszej klasy.
Klasy, która wybrała profil humanistyczny, która przez trzy lata będzie zgłębiać historię, nauki społeczne, a która być może dzięki temu spotkaniu zainteresuje się właśnie losami Sosnowca, losami swojej małej ojczyzny, więcej niż normalnie by usłyszała w szkole. Stąd właśnie moja, moja obecność i moje podziękowania dla pana dyrektora za tą inicjatywę. Wiem, że pan dyrektor tego rodzaju współpracę proponuje różnym sosnowieckim liceum. Cieszę się, że to w tym roku spotkało mnie i moje, moje liceum.